Skrzydlaty i zionie ogniem. Mm. Co jest? Możesz w życiu!
Aj, nie udało się. Trudno. Co? Trzech? Ilu was się tu zbiegło nagle?
Kutafonie złamany!
Fajnie, nie zabieram mu obrażeń, bo go nie mam namierzonego. Uff, dobra. Myślałem, że po tyłku dostaniemy. Ej, powiem wam, że dobra ta gizarma. Ma daleki zasięg i gnoi jedn, dwoma hitami w sumie. Jak to zamknięte, no.
O, co to było?
O, jakiś strażnik.
Ciemno wam, robaczki, co?
Zauważył nas. Strasznie czujni są. Ale tu chyba trzeba się jak to przed nich. Przez nich. O, kolejni. Biorą się znikąd, że tak powiem. Nawet bardzo znikąd. Zbroje. Oczywiście nie możemy wskoczyć w żadną z nich. Stojaki na broń też nie ma nic. Dobra. Zamknięte. Musimy wrócić po tamtego chyba. Aj, Geralt, musisz tak utykać. W razie czego Geralt sam chodzi w tej pozycji i się skrada. Nie ma żadnego przycisku od skradania.
Pomóż mi wstać. Teraz schodami na górę. Tędy.
O, widzę, że tobą też się nieźle zajęli. Geralt to przyzwyczajony.
Drugie drzwi na lewo to skład oliwy.
A, czyli teraz tu się da dostać. Drugi sku... A, tu jest. Czyli inaczej się teraz trzeba wydostać, a nie w... drzwiami frontowymi. O!
Chodź ze mną. Tu nie masz już nic do zrobienia.
Mylisz się. Mam jeszcze wiele do zrobienia.
Sam?
Nie będę potrzebował niczyjej pomocy.
To twoje ostatnie słowo?
Żegnaj, Wiedźminie.
No. Pomaga nam. I podpala. O. Nie będziemy czekać na finał. U, zasypało. Miecz, mamy miecz, nie wierzę.
Broń dodatkowa, jakiś taki malutki.
Stój! Wiedźminie! Mówią, że zabiłeś króla.
Nie, nie zabiłem.
Wierzę ci.
No cieszę się.
Oj, coś... Tekstury się wolno doładowują.
Głupio by wyszło, gdybym musiał cię teraz zabić. Rębacze przeżyli szturm?
Piją na umór od dwóch dni. Jestem ci coś winien.
Nie jesteś.
W czasie szturmu wpadliśmy w kocioł. Wiesz, jak się rycerstwo zablokuje w ciasnym przejściu, ruszyć się nie ma gdzie, z tyłu napierają, z przodu stoją, z góry sieką halabardami. No i zgnietliby mnie, gdyby nie pancerz. Poza tym z dziesięć razy dostałem po hełmie. W uszach mi dzwoni i żygam cięgiem. Ale żyję.
Do wesela się zagoi. Byłeś z rębaczami, gdy wpadliście w pułapkę wiewiórek?
Byłem.
Zdzieblarz mówił, że Scoia'tael byli wyjątkowo zajadli. Zauważyłeś jakieś znaki szczególne? Rozpoznałeś komando?
Nosili maski oddziałów specjalnych, jak trofea, i ciągle wrzeszczeli Iorweth.
Skąd tam się wziął smok?
Nie mam pojęcia, ale ocalił nas. Elfy przestały strzelać. Więcej nie wiem, bo uciekaliśmy, jakby nas sam diabeł ścigał. Weź to. Zdzieblarz kazał mi się tego uczyć, ale to nie dla mnie. Nie będę łowcą smoków. A tobie może się przyda.
Pora na mnie.
Grobli pilnują strażnicy. Nie prześliźniesz się.
Odciągnij ich.
Mhm, ale pamiętaj, jeśli dojdzie do walki, nie licz na mnie. Może nawet staniemy przeciwko sobie.
Oby nie, idź już.
Daj mi chwilę.
Dobra, dał nam książkę. Rzecz o smokach. Przeczytamy. Nowy wpis. Więc wiemy co nieco już o smokach. Mamy ciężkie spodnie, to zamienimy od razu je. I mamy buty też, zapomniałem o butach. O, zawsze, zawsze jakoś tam wygląda.
Morderca króla uciekł! Odetniemy mu drogę! Poprowadzę! Dobra, idziemy.
Jeszcze sprawdźmy, co tu na dole jest. Jakaś paka. Nie da się przeszukać. Nie, niestety.
Są strażnicy? Nie ma.
Tutaj!
O, czekają na nas. O, trochę tego jest. Wow. Niezłe fajerwerki zrobił.
Nie musiałeś podpalać zamku. Miałeś się przekraść, a nie przerąbać przez całe cholerne więzienie.
Zostawiłeś mi klucz do kajdan, a nie czapkę niewidkę. Triss, wszystko w porządku?
No, zdecydowanie. Trzeba być chyba naprawdę dobrym,
Nie jestem już królewską doradczynią. Straciłam urząd, dom w Wyzimie.
żeby przekraść się.
Wiedźmińska kochanica, dziwka królobójcy. Tak się o mnie teraz mówi.
Ech.
Ludzie gadają, co im się każe.
Wiem, ale...
Znajdziemy królobójcę, wtedy inaczej zaśpiewają. Roche o to zadba. Mylę się, szpiegu?
Nie jestem szpiegiem, ale z grubsza racja. Bezkrólewie to bezprawie. W Temerii rządzą teraz gnidy pokroju barona Kimbolta i Maravela. Tylko stary Natalis może zaprowadzić porządek.
Natalis jest daleko stąd. Poza tym nie ma szans na koronę. Zbyt nisko urodzony, nie to co Kimbolt.
Nie czas na polityczne dywagacje. Dowiedziałeś się czegoś o królobójcy?
Tydzień temu mój informator z Flotsam przesłał wieści. W towarzystwie Iorwetha widziano wielkiego, łysego mężczyznę, którego wygląd zgadza się z twoim opisem.
W takim razie Flotsam. Jak długo potrwa żegluga?
Kilka dni. Faktoria leży w lasach na granicy z Aedirn. To terytorium Iorwetha. Gotowi?
Ruszajmy. Triss, zejdźmy pod pokład.
Tak?
Zajmiesz się moimi ranami.
Mhm.
Temu tylko jedno w głowie.
I opowiesz mi o Yennefer.
O.
Wszystko. Ze szczegółami, nawet tymi, o których wolałabyś nie mówić. Nawet tymi, które mogą boleć.
No tak, jeszcze chcę, żeby mu powiedzieć o Yennefer.
Wszyscy na pokład! Uwaga na cumach! Chronić burtę!
Albo jak kto woli Jennifer.
Suma klar, kapitanie!
No muszę przyznać, że fajnie, bo to już jest drugi sposób na ucieczki z więzienia. Za każdym razem dzieje się co innego z tym więzieniem.
No pewnie ze trzy sposoby są na ucieczkę.
Honor to jednak zabawna rzecz. Honor nakazał Arianowi podjąć nierówną walkę z potęgą Temerii. Gdy został pokonany, honor ugiął kark Ariana, by ocalić życie jego ludzi, lecz ten sam honor nie pozwolił mu ocalić samego siebie.
Tu jest... No właśnie, tu nawet Geralt ma kurde jak to. Pas z mieczami na plecach. No, a to następstwo naszych decyzji właśnie było. Pozwoliliśmy mu przeżyć, więc ten w zamian pomógł nam uciec i podpalił więzienie. Znam jeszcze jedno, jeden sposób przejścia co i jak i kogoś tam spotykamy, ale nie będę wam spoilował. Będziecie chcieli, to sobie przejdziecie. No, będzie, jest na pewno trzeci sposób jeszcze, bo wiem dokładnie, że można... Ach, tak myślę, że jest trzeci sposób, kurde, w sumie to... Tylko że trzeba nie ratować go, trzeba go zabić z tego, co mi się wydaje. I kiedy jego matka jest w więzieniu, to trzeba inną ścieżką pójść. Od razu pójść tam na górę przez te kanały. Wtedy będzie chyba trzeci sposób ucieczki, z tego co się orientuję. No a my jak na razie docieramy, żeglujemy sobie. Teraz będzie z gór... Nie, nie z górki. Z górki to było, teraz zaczyna się pod górkę dopiero, bo teraz się zaczyna prawdziwy R P G. Czyli z... nie ma, bo do tej pory prolog był bardzo liniowy. A teraz to już skończy się w sumie. No tu filmik, który promo promujący grę, który, każdy, którzy wszyscy powinni znać. Hmm, całkiem fajniusi pupilek. Krabopająk. No i też niestety mam złe wieści dla was, ponieważ e, w mojej innej grze, którą gram sobie tam poza nagrywaniem, e, W pierwszym akcie gra mi, nie nazwę tego crashowaniem, ale po prostu wypluwa mnie do Windowsa i to dosyć często, muszę powiedzieć. Nie wiem, co z tym zrobić. Mogę jedynie tylko liczyć na to, że podczas nagrywania nie będzie mnie tak wypluwała. Fakt faktem wypluła mnie też dwa razy podczas prologu, ale gdy nagrywałem, to w ogóle nie było tego problemu, więc może to nagrywanie w jakiś sposób pomaga i zapobiega wyrzucaniu. Jeśli chodzi, dlaczego wyrzucano, to tak jak mówiłem, nie wiem. Nie ma żadnego błędu, nic. Po prostu puch, puf i mam e, pulpit przed oczami.
Schowaj broń, elfie. Przyszedłem porozmawiać. Ukłoń się, stoisz przed koronowaną głową. Należała do jego wysokości Demawenda, jaśnie oświeconego pana Aedirn, suwerena Doliny Pontaru i tak dalej, i tak dalej.
A ty kim jesteś?
Przyjacielem nie ludzi. Mam propozycję.
Mów. Szybko i konkretnie. Za chwilę wróci krabopająk, czego chcesz.
Do tej głowy może dołączyć jeszcze kilka. Również w koronach.
Mów dalej.
Na początek Foltest, ale potrzebuję pomocy, ledwo uszedłem obławie w Aedirn. Przydałby mi się dostęp do waszej sieci kryjówek, szlaków i w końcu wsparcie samych Scoia'tael. Nie chcę złota. Sława zabójcy również mnie nie interesuje.
To dlaczego chcesz ich zabić?
To długa historia. O, twój podopieczny dopadł Neckera. Pora iść. To jak, elfie, dogadaliśmy się?
No ciekawie nam się wszystko rozwija, muszę powiedzieć. A my docieramy o, do Aedirn. Jesteśmy w Aedirn aktualnie. Ale nie pamiętam, jak ta wio- wioska, wieś, sioło się nazywa, do której aktualnie przybyliśmy. Ale akt pierwszy. Granica temersko-edirińska. Oczywiście nie przybijamy do portu centralnie. Przybijamy gdzieś za wioską. Do wioski musimy dotrzeć, dotrzeć pieszo.
No i jesteśmy w naszych ciuchach z powrotem.
Flotsam powinno być za cyplem. Pójdziemy plażą.
Pójdziemy? Znaczy kto?
Ty i ja. Rekonesans.
Idę z wami.
Lepiej nie. Może być niebezpiecznie. Nie wiemy, jak nas przyjmą.
Właśnie dlatego nie puszczę was samych. Ktoś musi się o was zatroszczyć.
Co jest? Okres ma?
<laughs> Niewykluczone. Pikowana skóra. Weźmiemy.
Wiedźminie, czek.
No idę, idę. A, no jestem przeciążony.
Jakieś wieści od twojego taj...
Przez tą kurtkę. O, trzysta mogę teraz dźwigać, to ciekawe. Dobra, wyrzucę ją w sumie. To nie jest jakaś nadzwyczajna. Ale rękawice y, zdjęły się. Krótkie rękawice, które dają, są lepsze od y, znoszonych. Założymy. Ciężkie spodnie, które są lepsze od znoszonych spodni. Oczywiście Geralt sam się nam przebrał. Znoszone buty, a mamy znoszone buty. Nie mamy lepszych? Nie, nie mamy.
Port jest zablokowany. Niektórzy kupcy tkwią tu od miesięcy.
A, no tak, nie wyrzuciliśmy. A nie, wyrzuciliśmy, a i tak jesteśmy przeciążeni, no proszę. Co my tu mamy? Ulepszenia dla zbroi. Nie, ja jednak poczekam i wrzucę inne. O, małe pałki wyrzucimy. To nam w sumie niepotrzebne. Co my tu jeszcze mamy? Długi miecz, długi miecz, jakieś zardzewiałe. Zardzewiały sztylet. No, już.
W lesie muszą być szlaki.
W lesie rządzi Iorweth.
Mamy do przeszukania od razu. O, schemat wiedźmiński miecz srebrny. To nam się może przydać. I znów jesteśmy przeciążeni, no właśnie. I zbieranie tych rzeczy tak... Ciekawe czy... Nie, medytacja jeszcze jest zablokowana.
Idziemy.
Dobra, wiem czego się pozbędziemy. Na pewno trochę rudy się pozbędziemy, to nam... Zauważyliście zapewne, że zdobywa się jej na potęgę. A dużo waży. No tak czy inaczej idziemy jak na razie z buta.
Możemy już iść?
Kurde, a co robimy?
Wiesz, gdzie jesteśmy?
Hmm, w lesie?